MotoGP dwadzieścia zostało wydane przez studio Milestone dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, dwa tysiące dwudziestego roku, przepraszam. Gra przeszła niesamowitą rewolucję y, od praktycznie początku y, współpracy MotoGP z Milestones. Dzisiaj przedstawię Wam y, kilka faktów, y, przedstawię Wam moją recenzję, no i również moje zdanie o tej grze. Zapraszam Was zatem do oglądania. MotoGP dwadzieścia y, naprawdę jest niesamowitą grą y, stworzoną przez Milestones. No, gra się po prostu kapitalnie. Y, no, MotoGP już wcześniej było niesamowicie opracowywane przez Milestones. MotoGP dziewiętnaście najlepszym tego przykładem, gdzie no, MotoGP dziewiętnaście przeszło prawdziwą rewolucję. Y, no ale MotoGP dwadzieścia naprawdę poszło jeszcze o krok dalej i naprawdę Milestones zrobiło wszystko, żeby gracze yy, bawili się jak najlepiej przy najnowszej odsłonie yy, yy, gry właśnie wydanej przez Milestones. Yy, gra ta jest niesamowicie realistyczna. Yy, trzeba tutaj naprawdę myśleć zdecydowanie. Yy, na pewno, na pewno wielkim plusem jest tryb menadżerski, który powrócił do MotoGP. Wcześniej był on w MotoGP siedemnaście i naprawdę ten tryb odniósł wielki sukces. Gra się ten tryb naprawdę fajnie. No i przede wszystkim nie musimy my grać właśnie w ten tryb, bo naszych zawodników prowadzi bot. Yy, można tworzyć zespoły w Moto trzy i Moto dwa. MotoGP niestety się nie da, no ale naprawdę yy, fajne to jest, że to powróciło i naprawdę możliwość grania w My Team, właściwie oglądania tego jest naprawdę fajna. Yy, więc naprawdę tutaj Milestones się postarało. Yy, gra wygląda niesamowicie realistycznie, tory odwzorowane wprost perfekcyjnie. Praktycznie nie można się niczego tutaj w tej grze yy, uczepić. Wszystko naprawdę jest idealne, tak jak zresztą w poprzednich odsłonach gry. Yy, choć na początku tam było parę minusów, chociażby brak twarzy zawodników MotoGP, yy, brak Moto E, no ale na szczęście te błędy naprawiono. Jak już mówiłem, gra jest realistyczna, naprawdę gdybym miał dać tej grze ocenę od jeden do dziesięciu, dałbym jej naprawdę mocne dziewięć i pół na dziesięć. No właściwie to nie można się do niczego uczepić, naprawdę gra jest niesamowita. Gra się kapitalnie po prostu, no grałem kilka razy i naprawdę jestem pod wrażeniem tej gry i mam nadzieję, że Milestones będzie dalej tworzyło nieprawdopodobne gry, bo MotoGP naprawdę idzie coraz bardziej w górę, jeśli chodzi o rynek gier.
Ale ostatnio pojawił się konkurent właśnie dla tej gry, jest to Ride cztery. Yy, Ride cztery, być może Ride, Ride cztery albo Ride cztery, nie wiem, nazywajcie to jak chcecie, być może Ride cztery też omówię, też yy, recenzję dam tej gry za niedługo, no ale naprawdę, na ten moment uważam, że MotoGP dwadzieścia jest yy, yy, jedną chyba z najlepszych, o ile nawet nie najlepszą grą w historii o MotoGP. Yy, więc naprawdę MotoGP dwadzieścia naprawdę wielki plus i mam nadzieję, że oby tak dalej Milestones. Z moi drodzy, ja już wam dziękuję. No więc MotoGP dwadzieścia jest naprawdę nieprawdopodobną grą. Naprawdę polecam ją wszystkim fanom motocyklowych, yy, wszystkich moto, fanów motocykli. Gra na pierwszym miejscu absolutnie wśród fanów MotoGP. Myślę, że yy, nawet i u, nawet ci, którzy nie są zbytnimi fanami MotoGP, naprawdę mogą się w to wkręcić. Naprawdę polecam tą grę każdemu. No, zatem wam już dziękuję za oglądanie już definitywnie. Do usłyszenia, cześć.